Przejdziemy sobie na teren, gdzie będziemy testować tą repliczkę i zobaczymy, jak to faktycznie strzela w stoku. To ja wiadomo, jeszcze będę ustawiał hopka i tak dalej. Zobaczymy, jak to sobie poradzi. Witam wszystkich z tej strony Ulat. Jest sobota, więc nagrywamy i właśnie zajmujemy się nagrywaniem recenzji. Pierwsza recka już była, a że mamy dzisiaj do nagrania w sumie, jak tak dobrze policzyłem, to chyba 9 filmów, więc lecimy dalej. Lecimy z drugą recką. Co prawda to taka trochę recka, trochę replika patrona, gdyż zajmujemy się teraz replikami gazowymi. Długa już była, a teraz trzy krótkie od Anonymousa, który mi po prostu przywiózł repliczki ze względu na to, że chciałem sobie pomacać trochę pistoletów. Szukam nowej klamki, zastanawiam się, co bym chciał. I Anonymous powiedział, że on ma w sumie w kolekcji 30 sztuk gazówek, bo po prostu kolekcjonuje i uznał, że no to jak chcesz, to wyślę sobie, pooglądasz. Wybraliśmy tam kilka modeli, które wstępnie były dla mnie interesujące, z którymi nie miałem za dużo doświadczenia. I właśnie dzisiaj robimy ich takie małe recki. Raczej niedługie filmy, to będzie, że klamek jak zwykle raczej nie rozbieram, bo nie jestem w nich ekspertem, raczej je psuję niż naprawiam. Co? I lecimy z pierwszą klameczką. Ja tu sobie rozstawiłem jeszcze od razu drugą kamerę. Nie wiem jak to będzie zbierać, bo ja dzisiaj z krawatówką jestem, więc...
To nie zbierze.
Zobaczymy. Jest to repliczka od ASG. Co prawda, z tego co wiem, te wszystkie pistolety ASG są robione przez KJW. I to jest replika CZ. I to jest CZ sp-01 Shadow. Pudełeczko wygląda tak. Trochę dużo słońca, ale na to nic nie poradzę. Całkiem fajnie się to prezentuje i zobaczmy, co mamy w środku. Co prawda, tutaj zwracam uwagę, repliczka nie jest nowa. Repliczka ma już jakiś tam czas, nie wiem ile, pewnie z pół roku, może dłużej. Zakładam, że dłużej, ale praktycznie nigdy nie była na strzelaniu i nigdy nie było nic przy niej przerabiane. Więc w takim wariancie je dzisiaj dostałem. Na górze mamy instrukcję. Instrukcji mamy, gdzie mamy chwyt, gdzie mamy kurek i tak dalej. Proste rzeczy. Instrukcja fajnie, bo kolorowa, dość ładne zdjęcia. Mamy też, jak replikę smarować, jak użytkować, jak nabijać gazem, jak ładować magazynek, jak wkładać magazynek, gdzie jest blokada. Mamy też, jak rozbierać, zdejmować zamek i jak regulować hopka. Prosta, nie za długa instrukcja, bardzo przydatna, jak najbardziej warto się zapoznać, przynajmniej ja tak twierdzę przy gazówkach, ze względu na to, że od nich ekspertem nie jestem i raczej radzę tutaj poczytać. Sam zresztą instrukcję od gazówek czytam, zanim zacznę coś psuć. Dalej w pudełeczku mamy jeszcze kulki nieznanego pochodzenia w pudełeczku, zero opisu. Nikt tego nigdy prawdopodobnie do repliki nie wrzuci, bo się wszyscy po prostu boją. Więc wkładamy to z powrotem. Dalej mamy magazynek gazowy.
Nie jest to magazynek, który będzie pasował do żadnej innej repliki poza CZ-kami, więc zwracam na to uwagę. Niestety składany na pinach, tutaj na dole, na to zwracam uwagę. Piny nie do końca najlepsze rozwiązanie, w razie czego jeżeli będziemy miał jakiś wyciek, to jeżeli mówimy o serwisie, czy wymianie uszczelek, czy czegokolwiek, no jest to upierdliwe, bo trzeba te piny wybijać, do tego potem trzeba je wbić, to tutaj wszystko to skompresować, najlepiej w jakimś imadle. Ogólnie rzecz troszkę upierdliwa, więc na to zwracam uwagę. Od dołu jest to magazynek oczywiście green gazowy, więc od dołu mamy zawór do nabijania, z tyłu mamy zawór zbijany do podawania gazu do repliki. Magazynek ląduje z powrotem w opakowaniu, albo raczej na boku. I ostatni element zestawu to już klameczka. Nie wiem, czy w klamce był na przykład wycior, coś takiego, bo ta klamka, jak już powiedziałem, ma już jakiś swój czas. Leżała gdzieś tam u Anonymusa, więc ciężko mi powiedzieć, czy to było w zestawie, czy gdzieś to zostało zgubione, czy coś, bo może być to zestaw po prostu niekompletny. I klameczka prezentuje się w ten sposób. Jest ona od ASG na licencji CZ-ki, czyli mamy wszystkie palne bicia tutaj. Mamy CZ75 sp-01 Shadow. Wszystko tak jak być powinno, bo tak to zwykle ASG, jako że jest czeską firmą, ma pełną licencję. Dodatkowo replika z tej strony ma też oznaczenie producenta, już wygrawerowane laserowo. Oznaczenie F, czyli to oznaczenie, że jest legalna w Niemczech do strzelania, kaliber 6 mm, BB oraz numer seryjny. I teraz tak, klameczka akurat ta jest wykonana w pełni z aluminium, poza tutaj samym gripem. Grip jest wykonany z takiej ala gumy, bardzo przyjemny chwyt, nie ukrywam. I powiem Wam szczerze, jak pierwszy raz ją chwyciłem w rękę, to troszkę się zakochałem w tym chwycie, bo siedzi to super fajnie. Do tego wykonanie tego zamka z, nie wiem, z aluminium naprawdę robi takie inne wrażenie, gdzie zazwyczaj te zamki w replikach są wysokie, siermiężne i tak dalej. Tak tutaj zamek, jak się przyjrzymy, jest stosunkowo niski względem reszty obudowy. Więc naprawdę robi wrażenie takiej bardziej smukłej. Do tego srebrna lufa, no naprawdę prezentuje się to bardzo przyjemnie i pierwsze wrażenie robi fajne. Na replice od góry mamy przyrządy celownicze, mamy muszkę ze światłowodem i ten światłowód działa, naprawdę ładnie go widać. I z tyłu mamy szczerbinkę. Szczerbinka niestety nie jest regulowana, jest na stałe, jest po prostu przykręcona tutaj od góry imbusem i w tej sztuce troszkę się luzuje, ja będę musiał ją prawdopodobnie dokręcić, żebym gdzieś jej nie zgubił.
Co więcej, manipulatory. Mamy tutaj, to jest dźwignia zwolnienia zamka. W momencie, kiedy przeładujemy i była powiedzmy ostatnia kulka, to zamek zostanie oczywiście w tylnym położeniu. I tutaj mamy dźwignię pod prawym kciukiem, żeby zrzucić. Prawy kciuk albo ewentualnie drugą ręką możemy to zrzucić. Działa to przyjemnie, niestety jest to tylko z jednej strony, z drugiej strony mamy tylko przycisk do rozbierania, ale do tego przejdziemy później. I też z jednej strony i tutaj z drugiej strony mamy blokadę spustu. I blokada spustu działa też nie tylko na sam spust, ale również na zamek. Jeżeli ją podniesiemy, czyli zasłonimy tą czerwoną kropkę, znaczy replika jest bezpieczna, nie możemy ani przeładować, ani wcisnąć spustu, mimo że kurek jest naciągnięty. Jak to przełączymy i pojawia nam się czerwona kropka z obydwu stron, to jesteśmy w stanie strzelić, przeładować, wszystko działa. Co więcej, replika ma tak zwany system samonapinania kurka, czyli wciskając spust, tak jak w beretcie, jesteśmy w stanie napiąć kurek. Tylko tu takie ostrzeżenie, napina się to strasznie ciężko. Naprawdę idzie opornie i nie wyobrażam sobie, żeby w tym systemie strzelić powiedzmy celnie, bo siła, jaką musimy włożyć w napięcie kurka, powoduje to, że praktycznie strzał na bank będzie zerwany. Jeżeli natomiast kurek jest napięty już do końca, to sam spust działa bardzo, bardzo leciutko. Jest dość długi, zobaczcie, jest długi, ale spust, ale praktycznie nie ma żadnego oporu. Jedyna wada jest taka, że nie mamy też tak zwanej ściany. Po prostu strzał pada w dowolnym momencie, nie ma tej ściany, którą przełamuje, bo gdzie tu mam wrażenie, że jest ściana, to ta ściana dalej nic nie działa. I pyk, i dopiero pada strzał. Spust dodatkowo ma regulację. Jak się przyjrzymy, jest tutaj imbusik, którym możemy sobie wyregulować moment, do którego jesteśmy w stanie dojechać spustem i regulować tą drogę już po oddaniu strzału, żeby spust nam nie leciał dalej do tyłu. I w sumie tak naprawdę, jeżeli chodzi o manipulatory, to tyle. Więc teraz przejdziemy sobie do rozbierania. Ja sobie odpalę tą kamerkę, żeby sobie ją rozebrać. Żeby rozebrać, musimy wcisnąć tutaj taki przycisk. O, tutaj. Tak. I jednocześnie cofnąć leciutko zamek. Jeżeli cofniemy leciutko zamek, to ten przycisk daje się dość łatwo przecisnąć i wtedy możemy złapać tutaj za element, który normalnie robi nam zatrzymak zamka w tylnym położeniu i jesteśmy w stanie to wtedy wyciągnąć. Potem możemy sobie spokojnie zsunąć zamek do przodu. I tak naprawdę to wygląda dość prosto. Ja tego już bardziej rozbierać nie będę.
Ze względu na to, że do rzeczy użytkowych raczej bym tego pewnie nie robił, może do jakiegoś czyszczenia czy coś, ale ja, tak jak mówiłem, ekspertem w klamkach nie jestem, nie chcę tego rozbierać, nie chcę zepsuć, replika jest nowa, jest Anonymousa, nie moja, więc naprawdę staram się robić to ostrożnie. I z rzeczy takich użytkowych, no to tak naprawdę to, co nas interesuje, to tutaj mamy regulację hopka. Ta śrubeczka to jest regulacja hopka. Ona jest ryflowana po bokach, więc możemy ją ewentualnie paznokciem na przykład w tej chwili regulować. Możemy też oczywiście użyć jakiegoś narzędzia i obracać ją po prostu śrubokrętem. I to jest cały, jeżeli chodzi o ten element powiedzmy użytkowy, jak obsługiwać tą repliczkę. I żeby ją złożyć, to oczywiście wsuwamy sobie zamek z powrotem. Hop. Cofamy go sobie leciutko do tyłu, tak samo jak wcześniej musieliśmy. I musimy z powrotem wsunąć naszą dźwigienkę. Co prawda przy tej konkretnej sztuce jest mały problem, gdyż jak przyjrzymy się tutaj, tam jest sprężynka, która trzyma tą dźwignię przed wypadnięciem i ona jest tutaj dość nisko. I co bym nie robił, wciskając ten element, który musimy tutaj przełożyć, nie jestem w stanie tej sprężynki unieść do góry na odpowiednią wysokość. Więc niestety w tej sztuce muszę sobie pomóc zazwyczaj jakimś narzędziem. Ja użyję noża, bo muszę po prostu podnieść tą sprężynkę do góry, żeby zrobić miejsce żeby się do tego dostać. Nie wiem, czy to jest standardowy problem, czy po prostu ta sztuka ma tak, ale zwracam na to uwagę. No mi to chwilę zajmie, prawdopodobnie zaraz wyjmę jakieś multitoola czy coś, żeby to ogarnąć, żeby tutaj tego za bardzo nie zniszczyć. O, udało się. Udało się. Podsunąłem lekko tą sprężynkę, która tutaj wchodziła w środek światła do góry i wtedy mogłem spokojnie wcisnąć ten pin do środka. Oczywiście też musiałem leciutko cofnąć do tego zamek. I replika jest już złożona, gotowa do strzału. Nabijemy troszeczkę gazu. Wow, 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 wow. Co jest? Coś mi się tu nie podoba. O! Z tą końcówką stopki niestety trudniej się nabija. Bez niej bez problemu. Ona ma tutaj taki dydek, żebyśmy sobie to łatwo mogli właśnie nabijać. Tylko potrzebujemy jakiegoś narzędzia, bo paznokciem ciężko to zrobić. Hop. Mamy magazynek nabity. Na razie nie trzymam zwalniacza zamka. Kopię replika dość przyjemnie. Teraz przytrzymam zwalniacz zamka, żeby oddać kilka strzałów. O, i po gazie. Szybko. Bardzo szybko. Jeszcze raz. Zobaczmy.
Nie, coś chyba nie nabiłem go jednak do pełna, bo teraz strzela bez problemu. Mimo strzelania dość dużo, nie ma tutaj bólu. Działa jak powinno. Więc to tyle, już magazynek zimny. O część użytkową, a teraz przejdziemy sobie na teren, gdzie będziemy testować tą repliczkę i zobaczymy, jak to faktycznie strzela w stoku. To ja wiadomo, jeszcze będę ustawiał hopka i tak dalej. Zobaczymy, jak to sobie poradzi. Dobra, jesteśmy na terenie testowym i testujemy klameczki. Pierwsza klameczka na testy od Anonymousa, repliczka, która mi się chyba najbardziej podoba i od niej zaczynam. To jest CZ 75 sp-01 Shadow. Zamontowałem kamerkę, mam nadzieję, że coś będziemy trafiać. Zaczynamy od 20 metrów i zobaczymy, czy trafimy. O, myślę, że na 20 metrów. Wow, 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 do góry. Jak łatwo się domyślić, 20 metrów, nie problem. Powiem Wam szczerze, ta duża kamera z przodu tak ładnie dociąża zamek, że w ogóle nie ma podrzutu. W ogóle nie czujesz blowbacku, w ogóle. Ona jest na tyle ciężka, że to wszystko ładnie stabilizuje i mam nadzieję, że dzięki temu obraz będzie spoko. Lecimy na 30. Co prawda strzelałem na powiększeniu razy chyba 7 na 20 metrów, więc nie wiem, czy coś było widać. Ale dobra, trudno. Nie będziemy powtarzać, bo dzisiaj jest trochę krucho z czasem. Lecimy, testujemy na 30 metrów. Troszkę wali mi nad cel, ale rozrzutu praktycznie nie ma. Strzela naprawdę celnie. 30 metrów. I autentycznie ja strzelałem w środek celu i waliło mi ciut nad. Więc jeżeli będziemy strzelać ciut niżej, to naprawdę jest spoko. Nie będę do tego doregulował hopa. I jedziemy na 40, tylko muszę dosypać amunicji i gazu, bo się skończył. Jesteśmy na 40 metrach i testujemy. Zobaczymy, czy teraz coś trafię. Czy ja trafiłem na cel?
Celowałem ciut nad cel, zakładając, że mamy już opad. 40 metrów zaliczone, idziemy na 50? Jesteśmy na 50. CZ 75. Powiem szczerze, jestem już w szoku, już jestem zadowolony, nie? Zrobimy trochę większego zooma. Nie, nie dolatują. Na 50 metrów to już niestety za daleko dla tej klameczki, co nie zmienia faktu, że i tak moim zdaniem duży sukces, bo nie spodziewałem się, że w ogóle będę strzelał na powyżej 40, a na 40 metrów bardzo skutecznie, więc wow! Ta CZ naprawdę zrobiła na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Raz, feeling tej klamki, wykonanie, to jak leży w łapie, cud, miód, malina. I powiem szczerze, tak, to jest chyba klamka, na którą się zdecyduję. CZ75. Jak się popsuje, to się popsuje, ale naprawdę te pierwsze wrażenie jest obłędne. I feeling klamki, i to jak strzela, kompletny stok. Kurde, więcej takich klamek. Wow, naprawdę wow. Więc na tą chwilę kończymy. Jakby ktoś miał pytania, sugestie, może coś podpowie, coś do części jakichś ewentualnie zamiennych, na co zwrócić uwagę i tak dalej, i tak dalej, piszcie. Ja postaram się to wziąć pod uwagę, bo prawdopodobnie ta klamka stanie się jedną z moich do kolekcji. A na tą chwilę ja wszystkim bardzo dziękuję za oglądanie. Dziękuję Anonymous za udostępnienie tej klamki na recenzję, do pobawienia się, do porównania z pozostałymi. Naprawdę super zabawka. Fajnie, że masz taką kolekcję. Troszkę zazdraszczam. A na tą chwilę ja dziękuję również wszystkim pozostałym patronom za wsparcie. No i cóż, do zobaczenia ponownie.